Zawsze chciałem mieć japońskie auto.
A ile to ma koniów?
Siemanko, dzisiaj pokażę wam, e, jakie autko kupiłem. Szału nie robi, ale... No ale ma napęd na cztery koła. Także myślę, że z rok pojeździ. Dobra, podchodzimy do gabloty. Mam nadzieję, że akumulator nie padł. Widać, że właściciel lubił offroad. Podładuję sobie akumulator. Jarek, zademonstruj ładowarkę. Ja nie wiem, czy, czy odpali. No, ale widzę, że jest defa, więc przyda się na pewno. No, widzę, że ma podgrzewaną odmę. No, jest tu trochę roboty przy nim. Na pewno jest do wymiany e, koło zamachowe, e, ponieważ jest chyba wieniec wyrobiony. Tylko czasami coś zgrzyta przy odpalaniu. Zobaczymy, czy zapali. Stał e, z półtora miesiąca? Nie wiem, dłużej może? O. Chyba nie zapali. Dobra, przejedziemy się po placu. O Jezu, aż już to mam zawieszenie wytłuczone. Kurde, jak to jeździć takim czymś? Czekaj, zapnę pas, żeby nie gimbało. O, lusterka działają, patrz. Składane. sto dziewięćdziesiąt sześć tysięcy. Świeżynka. Dobra, wjedziemy na warsztat, zobaczymy, co tam widać od spodu.
Operator, dawaj to, zobaczymy, co tu widać. Tu się widzę, coś składa. O, hak przeszkadza. Fajnie. Eee, widzę, że tu są dodatkowe fotele. No nikt tu nie sprzątał, bo po co? No, butelka oleju to źle świadczy. O, ale jest metrówka. Zobaczymy, co tutaj widać. No, tu jest podnośnik. Tutaj brakuje czegoś. Także tak, tutaj trzeba będzie wymienić dwie końcówki, dwa sworznie. Tutaj jeszcze zobaczymy, co się dzieje. A, tu jest wyrąbany sworzeń. Czyli tak, trzeba by było tak, dwa sworznie, dwie końcówki. Nie wiem, może całe wahacze założyć, żeby były tuleje sprawne. Silnik widzę suchy, wał, podpora. O, podpora jest cała. O, te podpory są drogie do tych pojazdów. Najczęściej to się nie da ich wymienić. Coś tutaj dyfer cieknie. A, cieknie uszczelniacz na dyfrze. Kurde, ale mocno cieknie. Coś to jest nie tak. Nie jest zapchany przypadkiem odpowietrznik? O, kolejna usterka. Amortyzator wyciekł. Tutaj na pewno nie podoba mi się ta tuleja. Chociaż kurde, sztywna jest. Tutaj jest troszeczkę naderwana. No ale powiedzmy, że to bym zostawił. Yy, korozja. No tutaj taka powierzchowna. Do dziury jeszcze daleko. Hamerajcik trzeba zastosować. Chłodnica się trzyma. Progi nie, no progi ładne. Nie ma w ogóle rdzy. Tutaj też jest wszystko ładne. Wał. Nie ma luzu. Kurde, no taki... Powiem wam, że no tak...
Jestem nawet troszeczkę zadowolony. Myślałem, że to będzie więcej usterek. Oprócz tego brudnego środka i trochę, że jest poobijany, podrapany lakier, to spód ma naprawdę ładny. Tutaj nie ma rdzy w ogóle. Kurde, zobaczcie. dwa tysiące szósty rok, a Japończyki robią zbiorniki metalowe. No masakra. Tu ta rdza tak mi się trochę nie podoba, ale to jest do doczyszczenia. Elementy znalezione na osłonie. Nagraj, panie kamerzysto. A nie chcesz pokazać, jaki mam suchutki silnik? O, coś tutaj cieknie. Ale silnik naprawdę jest suchutki. A, nie wiem, czy wiecie, ale to jest silnik dwa zero T D I szesnaście bez wałków wyrównoważających i patrzcie, jaką ma y, miskę. Taką solidną, nie taką jak w wagach, taką delikatną. Także o, rozrusznik jest tutaj. Łudziłem się, że to jest rozrusznik, ale to jest koło zamachowe. Wieniec właściwie się wysypał. Widzę, że ma czujniki poziomowania świateł. Ma też spryski. Z tego co widzę, to nie ma ksenonów, także ten wyświetlacz tutaj szału nie robi, jajec nie urywa, ale tutaj kurde są jakieś ciekawe rzeczy. Tutaj coś możemy sobie pozmieniać. Eee... Czekaj, coś tu jeszcze. O, tutaj mamy jakieś spalanie. Zobaczymy, czy odczyta W I N. Wątpię w to, ale spróbujemy. O, odczytał W I N. dwa tysiące siódmy rok. Zrobimy sobie system scan. Więc tak, wszystkie cztery świece spalone. Turbo się przycina, ale to wiem od właściciela. Co tutaj jeszcze jest? E, tutaj coś się pojawia. O, tu jakiś dziwny błąd. W napędach nie ma błędów, bo napędy działają. Immobilizer.
Nie no, nie ma za dużo błędów. Kurde, jak można jeździć ze spalonymi świecami, nie wiem. Naprawdę ludzie prawdopodobnie nigdy nie wymieniane od nowości.
Może on nie wie, że ma.
Myślałem, że będzie gorzej. No nie jest źle. Ogólnie to się okazało, że jednak ma ksenony. W lampach bez soczewek. Zaraz zobaczę, jakie tu żarówki są. Żarówki D dwa R. Na szczęście nie z Biltemy, więc mogą zostać, bo jeżeli są jakieś takie tanie zamienniki, to trzeba je od razu wymienić, ponieważ mogą się zwrotnice popalić. Małe podsumowanie na koniec, więc tak, yy, potrzebuję do Outlandera końcówki, yy, sworznie wahaczy, ale chyba, chyba pójdę w nowe wahacze, bo tam są te sworznie chyba wciskane, to czasami się po prostu nie chce później trzymać. Także chyba pójdę w nowe wahacze. Potrzebuję koło dwumasowe, więc pójdę chyba koło dwumasowe plus sprzęgło, wszystko nowe będzie. Tylne uszczelniacze do dyfra. Co tam jeszcze?
Świecę, że to...
Świece żarowe, ale to, to już jest taki lato idzie, nie będę potrzebował. Nie wiem co z rozrusznikiem, bo mogły się tam ząbki na nim obrobić, także chyba też pójdę w nowy rozrusznik, bo szkoda by było, żeby się nowe koło rozleciało.